Mam na imię Ania, jestem alkoholiczką, narkomanką. Dziękuję Wam za zaproszenie. To jest moja pierwsza spikerka w ogóle w całej mojej karierze <laughs> przez 12 lat. No, nie ukrywam, że mam tremę, ale to co? Damy radę. <laughs> Nie będę też oryginalna <laughs> i przeczytam jeszcze raz tekst, jak to działa. <laughs> Bo taki wybrałam na dzisiaj. Rzadko się zdarza, by nie powiodło się komuś, kto dokładnie podąża naszą drogą. Do zdrowienia nie wracają ludzie, którzy nie mogą lub nie chcą poddać się całkowicie temu prostemu programowi. Zazwyczaj są to mężczyźni i kobiety, którzy nie potrafią zachować uczciwości wobec samych siebie. Istnieją tacy nieszczęśnicy, to nie ich wina, prawdopodobnie tacy się urodzili. Z natury swojej nie są zdolni pojąć, a tym bardziej zrozumieć sposobu życia, zmienić sposobu życia na taki, który wymaga bezwzględnej uczciwości. Mają więc mniejsze szanse na powodzenie niż inni. Są ludzie także, których cierpienie wypływa z głębokich zaburzeń emocjonalnych, umysłowych, a mimo to wielu z nich wraca do zdrowia, jeśli tylko zdobędą się na uczciwość. Na tym zakończę. Resztę było mówione. A więc tak, dlaczego ten tekst? Bo on mi uratował życie na pierwszych meetingach. Ale zanim trafiłam na te pierwsze meetingi, o właśnie, <laughs> 31 grudnia 2009 roku to jest moja data trzeźwości. Tak, mam sponsorkę teraz. Moja sponsorka ma też sponsorkę, jej sponsorka też ma sponsora, czyli taka, no, w sumie nigdy nie byłam aż tak zaopiekowana. No, miałam już raz sponsorkę we wspólnocie, ale może po kolei. <laughs> 31 grudnia. Przed tym 31 grudnia miałam takie bardzo mocne dno. Tam niektórzy już wiedzą, ja może nie będę opowiadała o tym dnie, ale bardzo się czułam taka bez godności. Miałam całą twarz poharataną, tam jedynki miałam łamane i takim pierwszym bodźcem, dla którego zaczęłam myśleć o tym, żeby nie pić, żeby zmienić swoje życie, to był właśnie mój syn Kamil. Kiedy mi powiedział, jak mnie zobaczył na następny dzień, mówi: „Mamo, czy ciebie pobili, bo jakby ci się coś stało, to ja bym nie chciał żyć”. I to mi dało do myślenia. Ja potem wyjechałam z moim mężem, jeszcze, znaczy wtedy byłym moim mężem, z Kamilem na taki urlop. I wtedy się zaczęły moje pierwsze pytania, co ja tutaj robię? Co ja tutaj robię? Po co ja w ogóle żyję? Kim ja jestem? Kim nie jestem? Kim się staram być, choć nie jestem? Tych pytań było mnóstwo. Ja na tamten moment tylko wiedziałam tyle, że ja nie chciałam już pić. Ja nie chciałam tych wszystkich moich kłamstw, które przez okres mojego picia mi cały czas towarzyszyły. Oszustwa, kłamstwa, kradzieże. Taka totalna nieuczciwość wobec drugiego człowieka, wobec siebie, wobec najbliższych. I to mnie tak, to trwało tak pół roku, zanim trafiłam na terapię. I potem z tej terapii na mityngi, no, do wspólnoty. I tam poznałam swoją pierwszą taką sponsorkę, która przeprowadziła mnie przez program. I pamiętam jej słowa, bo jak ja przeszłam ten program, to powiedziała mi: „Aniu, ty zrobiłaś go”, bo ja mówię: „Czy ja go dobrze zrobiłam?” Nie? Bo cały czas mi czegoś brakowało. Ona mi tylko powiedziała, mówi: „Zrobiłaś na tyle, ile umiałaś go zrobić”, nie? I mityngi. Mityngi też były bardzo ważne dla mnie. W ogóle doświadczenia innych dziewczyn też mi bardzo dużo pomogły zmienić. Ja miałam też bardzo trudne sytuacje, takie jak ja poszłam na terapię i do wspólnoty, bo ja wzięłam rozwód. To była taka, no, bardzo ciężkie takie sytuacje, gdzie moi byli teściowie chcieli zabrać mi Kamila. Chociaż nie piłam i wiem, jak się terapeutki pytałam, to na przykład nie było możliwości, bo nie piję, nie? Że nie zabierają dzieci takim mamom, ale było to trudne, bo cały czas byłam taka napiętnowana, obrażana przez moich byłych teściów, że no już tam nie może, nie epitetami, ale najbardziej mi chodziło o Kamila, że chcieli go dać do rodziny obcej, <laughs> gdzie tutaj miał miłość. Bo Kamil to był takim dzieckiem, którego ja sobie wymarzyłam i sobie tak zaplanowałam. Chociaż przez bardzo długi czas nie potrafiłam być mamą, ale na tamten moment dowiadywałam się dlaczego.
Moją sponsorka to była też taka kobieta, która pokazała mi taką kobiecość. Ona też miała dziecko, syna. I ja się od niej bardzo dużo uczyłam. Właśnie takiej kobiecości. Chociaż nie nauczyłam się, bo dalej jestem chłopczycą. No ale dobra. Chodzi o mamę. <laughs> Bo to jest w ogóle moja życiowa rola, że tak powiem. I powiem wam, że to się w miarę udało. No, dużo zmian, dużo musiałam zmian wykonać, zapewnić Kamilowi dom, ale wiem, że na przykład bez wspólnoty, bez meetingów, bez siły mojej, bez siły wyższej, którą cały czas szukałam. Ja na początku swego trzeźwienia postawiłam za siłę wyższą człowieka. I przez lata no to nie działało, nie? Bo to nie miało prawa zadziałać. Bo my możemy jako wspólnota oddziaływać na siebie, wspierać się, troszczyć się nawet, przyjaźnić, ale tylko Bóg, moja siła wyższa, jakkolwiek go pojmuję, ma taką moc sprawczą, że tylko On potrafi coś zadziałać. Przynajmniej ja to tak widzę i tak to odbieram. No i tak chodziłam na te meetingi i słuchałam, i chodziłam, ale wiecie co? To wszystko, co słyszałam, to zostawało w mojej głowie. Ja nie potrafiłam tego niczego, co w ogóle tych swoich emocji, swoich myśli. To, że tam coś robiłam, to swoją drogą, ale tego, co ja miałam w środku, żeby powiedzieć o sobie, kim myślę, że jestem, albo w ogóle tak o sobie, to ja nie miałam, ja nie umiałam. Ja nie umiałam normalnie, swobodnie rozmawiać z drugim człowiekiem. Ja siadałam na meetingu, no tak jak dzisiaj, nie? I ja się uśmiechałam, nie? Znaczy, no teraz dzisiaj mówię, ale siadałam, uśmiechałam się i to było wszystko. I to jeszcze tak w jednym i tym samym miejscu. Jak tak dziewczyny mi teraz mówią: Ania, ty się zmieniłaś, nie? <laughs> No teraz wiem dlaczego. Zaraz to powiem, ale jak tak zostawałam sama ze sobą, to emocje rosły.
Ja sobie znajdowałam, bo ja nie muszę tam, ja nie musiałam nigdy czytać tam wybujałych jakichś tam książek fantastycznych, żeby wymyślić super ekstra historię. No to ja sobie wymyśliłam, że jak ja sobie tak będę jeździć, w Mysłowicach mieszkam, do Tarnowskich Gór i z powrotem tak na autostradzie, to te emocje wyjeżdżę, nie? I często tak robiłam. Tylko że to działało, te wszystkie działania, które robiłam takie po swojemu, one działały na chwilę, nie? No i po czasie, tak pomału, bo mam też taką moją jedną z takich największych wad, to jest lenistwo, nie? <laughs> Ja bym chciała, ale nie narobić się, nie? <laughs> I tak z czasem tak przygasałam. Uśmiech, to, żeby w ogóle cokolwiek robić. I jak się zaczęła pandemia, to się zamknęłam na wszystko i na wszystkich. Jedyne co, to potem przez to siedzenie w domu, nie wiem, szukałam Boga, mojego Boga, jakkolwiek go pojmuję, i stwierdziłam, ja mówię, ja muszę jechać w góry. Nie wiem, może On tam jest. Nie wiem. I tak sobie jeździłam, ale sobie tak rozmawiałam. Ja mówię, Boże, ja mówię, co w ogóle, co ja mam dalej robić? Bo ja nie wiem. Ja nic nie wiedziałam, nic. Ja w ogóle, jak robiłam ten pierwszy program, dobra, to powiedziałam o tych swoich kłamstwach, o tych kradzieżach, oszustwach, ale to było takie, nie wiem, coś sobie chyba zostawiłam. Jakieś takie perełki, <laughs> jakieś urazy albo, no, jak to, no, tak to nazwę. I tego roku w styczniu miałam, dopadł mnie COVID. <laughs> Tak się broniłam. <laughs> Dopadł mnie COVID i tak siedziałam sama w domu, znaczy z Kamilem. I wiecie co? Kolejny raz, bo to nie był pierwszy raz, kiedy nie chciało mi się żyć i prosiłam Boga, żeby mnie zabrał. Żeby mnie zabrał, bo ja nie wiem, jak mam żyć, mnie się nie chce żyć i ja mam wszystko w dupie. Ja tego nie chcę czuć. I wiecie co? Kolejny raz, tylko że ja kiedyś wcześniej, lata wcześniej nie widziałam tego tak jak teraz. Może dlatego, że mam te 12 lat trzeźwości i to tak może też tak trochę działa, że nie wiem, 2-3 dni To siła wyższa posłała naszą koleżankę ze wspólnoty, bo no zadzwoniła do mnie, że zapiła, nie? Ja mówię, no to trudno, nie? Ja mówię, no przecież wiesz, co tam robisz. No mi nic się nie stało, nie? Ja mówię, przecież dobrze, że żyjesz, nie? I w ogóle. A on mówi, wiesz? I się zapytała, mówi, a wszystko dobrze u ciebie? No mówię, ja, dobrze, nie? Jak usłyszała, że dobrze, to znaczy, że nie dobrze, nie? <laughs> I mówi, wiesz, ja cię wrzucę do takiej grupy na programie, tylko sobie zainstaluj Telegram. Ja mówię, dobra, nie? Ale tam musiałam jeszcze podokańczać pewne sprawy, seriale, to tamto. I weszłam. Ja mówię, i tak na pierwszy meeting, ja mówię, kurde. Potem na spikerkę, ja mówię, no, na drugą, cholera, nie? <laughs> Potem na trzecią i usłyszałam moją teraźniejszą sponsorkę. <laughs> I poprosiłam ją o przeprowadzenie przez program. Też do końca nie wierzyłam, bo tu poprosiłam ją, a na następny dzień stwierdziłam, po co mi to, ale zaczęłam robić. Zaczęłam to robić i dostałam rozwiązanie. Dostałam rozwiązanie takie, którego szukałam cały czas. I to było takie proste. Ale już kiedyś powiedziałam, że rzeczy najprostsze są najtrudniejsze, nie? To tak jak pierwszy krok, nie wiem, w pracy, <laughs> jakby, nie? Wejście w nową takie społeczeństwo, czy co, ja nie wiem, jak to nazwać. Dobra, ale rozumiecie mnie na pewno. A jak nie, to zrozumiecie. <laughs> I pomału, małymi krokami robiłam te sugestie. Dzwoniłam, chociaż też jak ze sponsorką rozmawiałam, to ja mówię, kurde, ja mówię, o czym ja będę rozmawiać z tym drugim człowiekiem? Moja sponsorka mówi, Ania, jak nie będziesz wiedziała o czym, nie? Dalej nie wiedziałam. Ja mówię, ale dobra, najpierw, <laughs> ale dzwonię, dobra. No dzwoniłam, modliłam się, ścieliłam łóżko, wypisywałam te wdzięczności. Ja nie mówię, że to zadziałało od razu, bo nie zadziałało. Zadziałało po pewnym czasie, kiedy konsekwentnie dążyłam do celu i nadal dążę. No i powiem wam, że te sugestie wszystkie, te rozwiązanie, bo ja, no, to nie dość, że pokazało mi, kim jestem, kim nie jestem, czego chcę, czego nie chcę, Że mam być użyteczna także w domu, w pracy. I tak powiem wam, i tak krok po kroku, to, co słyszałam, nie tylko tutaj na online u nas, tylko też na warsztatach, jak chłopaki prowadzili, bardzo mi to też tak mi układało to w głowie, na tych warsztatach w niedzielę o 8, co były, swoim doświadczeniem, bardzo tego potrzebowałam też, bo też się, no, chodzi mi o to, że to, co słyszałam, to krok po kroku wprowadzałam w swoje życie rodzinne z Kamilem. Ja usłyszałam na przykład od Piotra, że tam zabierał swoją rodzinę. No ja mam rodzinę tylko Kamila, nie? Ale taki sens tego, że zabierał tą rodzinę i na przykład, że jak nie było po jego myśli, to się nie denerwował, nie? A ja też, bo ja mam, no ja taki mam trochę taki temperament, nie za spokojny, nie? I tak pamiętam taką sytuację, zabrałam Kamila, mówię, obiad, bo ja mówię, 16-latek, ja mówię, nie chciał już ze mną jechać nigdzie tam na wycieczkę. Ja mówię, dobra, nie? Ja mówię, a obiad? On mówi, że pójdzie ze mną. Ja mówię, super, nie? Umówiliśmy się w niedzielę. Ja mówię, idziemy na ten obiad. Ja go, bo mówi, ja mówię, co byś zjadł, nie? On mówi, no to taki śląski obiad. Ja mówię, no dobra, to mówię, mogę zrobić w domu. Ja mówię, ale pójdziemy, pojedziemy sobie na roladę, na to, tam, tamto. No i jesteśmy przed tą restauracją i on mi mówi, że on tutaj nie chce iść, nie? <laughs> Ja mówię tak, nie tu, nie, nie, takie gule. A ja mówię, spokój, pomódl się, po cichu, nie? Tylko spokój cię może uratować. Ja mówię, i spokojnym tonem, ja mówię, Kamil, to co byś zjadł, nie? On mówi, wiesz, mamo, najchętniej to pizzę w domu. Ja mówię, kurde. Ja mówię, zaś nie wyszło. Ja mówię, bo, no bo co? Bo by się skończyło tak jak zawsze. On jest w swoim pokoju, ja w swoim pokoju, bo rzadko jemy razem. A ja chciałam tak spędzić, no chciałam, no. To było takie moje może chcieństwo, no ale i tak wyszło. <laughs> Bo pojechaliśmy, no, na pizzę. Ale do Pizzy Hut i wam powiem, to wcale nie było takie proste, bo tak sobie siedzimy w tej Pizzy Hut i jest taka, ja mówię, taka niezręczna cisza. Ale tak z czasem, no, porozmawialiśmy.
I nadal rozmawiamy i bardzo się cieszę, że Kamil, tak przechodząc tutaj, bo do kuchni musi iść, przechodząc, przejść przez mój pokój i widzę, jak on się cieszy. I już mi nie mówi, że jestem coś ty taka zmierzła, nie? Że może na mnie, znaczy Kamil zawsze mógł na mnie liczyć, bo wczoraj na przykład miałam taką rozmowę z psychoterapeutką jego i mówi: Ania, on cię zawsze cenił, on cię zawsze kochał i zawsze widział w tobie wsparcie. Dla mnie to też był taki miód na serce, że jednak coś zrobiłam dobrze. Chociaż przez lata myślałam, że jestem taka nie do naprawienia, że o właśnie, że ten Bóg to czy mi w ogóle wybaczy te wszystkie kłamstwa, te wszystkie nieuczciwości, te oszustwa. To było takie, to z jednej strony mama mnie uczyła, że Bóg kocha wszystkich, potem religia zaś mnie uczyła, że kurde, ja nie mogę być taka, jaka jestem, nawet nie taka, że chcę być taka, taka po prostu jestem, nie? Taka się urodziłam, czy ten. Tam niektóre rzeczy nawet musiałam zmienić, nie? By nie krzywdzić tego drugiego człowieka. Ale takie właśnie sytuacje teraz życiowe, kiedy ten program, te kroki, te powierzenie się sile wyższej, no, przekłada się na takie życie moje domowe i na życie w pracy, i na życie takie po prostu codzienne, nawet w sklepie. Nie wiem, powiedzieć komuś, albo się uśmiechnąć, albo pomóc komuś na drodze. Znaczy, chociaż to ja tam zawsze tam, ale jakoś tak najbardziej mi zależało, żeby wiecie co, ja przez całe życie niczego więcej nie pragnęłam, jak być szczęśliwa. Też, chociaż powiem wam, te szczęście to tak czasami, czy ja wiem, czy to było naprawdę takie moje marzenie? Chyba jednak ten spokój taki ducha, który jak pisałam czwórkę, to miałam, jak szłam do mamy, była czwórka? To poczułam, jak wybaczyłam jej i ona mi w sumie powiedziała, że mnie kocha taką, jaką jestem, to To wtedy poczułam ten spokój taki wewnętrzny, taki, o którym zawsze marzyłam, i wtedy właśnie pytam mojej sponsorki, mówię: „A to jest to? To jest właśnie to?” On mówi: „No, to jest to”. I czasami, czasami, czasami to czuję. Ale jak pracuję tak intensywnie nad sobą, nie? Ja nie wiem. Już? Bo ja mogę skończyć. Ja tylko chciałam jeszcze powiedzieć, że ja się bardzo cieszę, że jestem z wami, że wy jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że ja mogę wesprzeć czasem was moim uśmiechem. <laughs> I bardzo się cieszę, że mamy siebie, bo wiem, że na zewnątrz ludzie nie zrozumieją mnie tak jak wy. Jesteście taką od Boga, takim prezentem. Dziękuję.